Bohaterem dzisiejszego odcinka jest wędka Tsurinoya Elf 3,12 gram i multiplikator Piscifun Phantom, wykonany całkowicie z włókna węglowego, karbonu, cokolwiek by to znaczyło, knoby z pianki EVA, pięknie wykonany, zielone akcenty, naprawdę mega sprzęcik i zobaczymy, jak sobie to radzi z taką leciutką 4-gramową przynętą, którą do tej pory nie byłem w stanie łowić, no i też troszeczkę cięższymi, ale strasznie dzisiaj wieje. Uff, mam nadzieję, że coś mi się uda. Zapraszam. Pierwszy test upragnionej wędki, która do mnie jechała całe 2 miesiące. AliExpress jakoś nie potrafiło tej wędki wysłać. Znaczy może oni dobrze ją wysłali, tylko gdzieś zaginęła w Pekinie. Miałem cały czas na trackingu tą wędkę, że ona jest, że ona gdzieś tam będzie, ale już traciłem nadzieję, że ona w ogóle do mnie dojedzie. Ale jednak, ku mojemu zdumieniu, wracając z pracy, pod drzwiami stała paczuszka. I tak wygląda to upragnione wędzisko. Ale jak zauważyliście, jest jeszcze jedna nowość. Nowy multiplikator. To jest Piscifun, jak to mówią Amerykanie, Piscifun Phantom. W tej chwili jest nawinięte na nią aż 130 metrów plecionki Spider Wire 0,10 mm. Więc no, taka super lekka to niby nie jest, ale mimo wszystko ten zestaw to jest najlżejszy zestaw, jaki do tej pory testowałem. Całkowicie chiński, no może oprócz tej plecionki. I powiem Wam szczerze, że wędką jestem bardzo zachwycony. To jest, ona nic nie waży, ona 100 gramów niecałe waży. Także to jest tak delikatne wędzisko, tak delikatna szczytówka. Startuje od 3 gramów, kończy się na 12, tak jest opisana. I uwaga, w świecie castingu to jest wręcz niesamowite. Ona ma 2 metry 59 cm, więc jak na casting, no to strasznie długa. Chciałem długie wędzisko, na polskich łowiskach się przydaje, ponieważ są różne krzaki, ciężki dostęp z brzegu, więc naprawdę przydaje się długa wędka i w tej chwili to jest najdłuższa wędka castingowa, jaką posiadam. Więc jak dla mnie jest to bardzo lekki, jeszcze nie ultralight, dla takich purystów ultralightów, ultra lekkiego łowienia, ale jak dla mnie to jest po prostu mega leciutki zestaw. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy dam radę tym rzucać, bo do plecionki przywiązałem wobler, który stwarzał mi ogromne problemy. Czyli ten woblerek, który mi spadł na beton i się trochę zepsuł, ale on waży tylko 4 gramy. I KastKingiem Spartacusem z plecionką Żeby nie skłamać, tam jest 0,14, to naprawdę bardzo ciężko wychodziło rzucanie. Nie dało się tym rzucać. Rzut był na 2 metry, od razu się plątało, brody jakieś, cuda na kiju, więc pokładam w tym zestawie ogromne nadzieję, że w końcu będę takimi bardzo lekkimi woblerkami mógł połowić. Ale żeby nie było pięknie, żeby nie było tak lekko, żeby nie było tak prosto, no to dzisiaj strasznie wieje. A jak wiecie, jak wieje, akurat mam wiatr w oczy, więc jestem pod wiatr, będę musiał chyba pójść na ten drugi brzeg. No to rzucanie bardzo lekkimi przynętami pod wiatr jest mega ciężkie i zobaczymy. Skręcę ten multiplikator na maksa, wszystkie hamulce na maksymalne ustawienia, docisk szpuli na maksymalne ustawienia i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja trochę nawinąłem za dużo plecionki, już widzę, że coś może być, jakiś problem. A zdecydowanie za dużo tej plecionki. No spróbujemy najpierw tak delikatnie. A, pod wiatr, zobaczymy. Wieje mi prosto w oczy, może tego nie widać po drzewach, ale wiatr się zmienił. Wiał w plecy, specjalnie poszedłem na ten brzeg. No a teraz zaczęło wiać w drugą stronę, no i takie. No ale co zrobić? Trzeba sobie jakoś radzić. Więc machamy. No trochę zachowawczo, trzymam cały czas kciuk. Tak jak mówiłem, a nie jest nawet skręcony na maksa. Damy dziesiątkę. Jakieś śmieci. Zobaczę, jeszcze odkręcę. Stanę tu, żeby mi coś do wody nie wpadło, tak jak Was uczyłem, lepiej to robić. No tu też jest ta dziura w takim miejscu, żeby ta szczególnie nakrętka, która tutaj blokuje docisk szpuli, Wam nie wpadła do wody czy coś, bo każdy tego potem szuka. Powtarzam się, ale no tak właśnie jest. I tak samo odkręcamy, tak jak Was uczyłem. Tu dam na 0, żeby magnesy nie trzymały. Tu się inaczej trochę otwiera. Ile jest? Tu jest na 9, czyli hamulec odśrodkowy jest na maksa. Teraz trochę wiatr ustał. Dam go na 0, 1, 2, 3. Też jest 10, od 0 do 9, czyli 10 położeń. Zamkniemy. I tu jest, damy na 0. Ustawimy najpierw, tak jak Was uczyłem. O, tu się, o, żeby się nie brudziło. No ale się brodzi, kurczę. No to nasz szpula naprawdę ma tak małe obroty, że ciekaw jestem, <laughs> jak to będzie latało. No, widzicie, cały czas się robią takie... A to się nie powinno robić. To docisk na maksa? Ledwo co spada. No w sumie tak, bo to jest bardzo lekko. O, teraz jest dobrze. Tylko zobaczcie, co tu się stało, więc się zaraz mi wszystko się poplącze. No zobaczymy. Lekko, żeby te węzły się tu... O, wszystkie. Zobaczcie. To z tego wcześniejszego. No widzicie, jak wieje? Akurat jak wyciągam plecionkę, to wieje na mnie.
Dobra, to jest, o, ciach. Zamykamy. O, widzicie, jak wieje? No prosto mi wieje w twarz, także będę musiał chyba pójść na drugą stronę, bo się zapłaczę zaraz. Nie sądzę, żeby mi się udało jakoś bezproblemowo porzucać. Uwaga. Nie, no nie źle, w ogóle da się rzucić. To jest na 0. I docisk jest, i nie docisk, tylko hamulec odśrodkowy. Damy teraz na 5. Hamulec ośrodkowy jest na 3, czyli o, no, coś się próbowało zrobić, ale nie, no fantastycznie jest, słuchajcie. Zobaczcie, jak się ten kijek ugina. No, zobaczymy, ale wieje prosto we mnie, no. Zobaczcie. O matko. Dobra, skupmy się. Nagrywa się, nagrywa się. Uwaga, rzucam, wiatr ustał, rzucamy. O, broda. Broda. Ja nie jestem zwolennikiem cienkich plecionek, no ale założyłem. Specjalnie dla Was. Wiele osób pyta, dlaczego na takie grube. Dlatego, że mi się łatwiej rzuca, brody się nie robią. <laughs> Prosta odpowiedź. Teraz przytrzymam kciukiem. No i to samo. Broda. Zaraz to dokręcę bardziej. To jest bardzo lekka przynęta, naprawdę bardzo lekka. Ale jak to chodzi, pięknie. Damy na dziesiątkę. Jak trzeba będzie, to i... No, od razu lepiej, zobaczcie. Taka lekka, lekki woblerek. I musi być hamulec dokręcony porządnie. Ale najważniejsze jest to, po co tutaj przyszedłem i po co jest w ogóle taki sprzęt. Po pierwsze, nie miałem bardzo lekkiego wędziska i nie miałem multiplikatora z płytką szpulą. Byłem zainteresowany tym Phantomem zaraz po przeczytaniu recenzji. To jest model o klasę wyżej, jak nie dwie klasy wyżej od Spartakusa Plusa. Tu jest rączka wykonana z karbonu, knoby z pianki EVA, 7 łożysk, 7,0 przełożenie, piękne wykonanie, tutaj wszystko na zielono, takie bardzo fajne, designerskie. No i tu jest płytka szpula. Otwarcie tutaj, zwolnienie szpuli jest taką gumową podkładką. Jest bardzo malutki. Też jest taka ciekawostka, że ma tutaj wykonany ten wodzik w kształcie takiej elipsy, zaokrąglona mocno, jest duża powierzchnia pracy.
Docisk szpuli ma tą terkotkę. A, to już zobaczcie. Już trochę przypilnowałem, też się chciała zrobić broda, ale już przypilnowałem, ale zobaczcie, tu nie ma żadnych oporów ta szpula. Ona się po prostu tak pięknie odkręca, że tu nie ma żadnych oporów i wysnuwa się po prostu linka. Fantastycznie. Teraz ustał trochę wiatr, więc rzucę do przodu. A, i tak jest dobrze. Jest fantastycznie. Po prostu mimo... To są absolutnie moje braki w technice, ale mogę tym... Wow! <laughs> Nareszcie się odważyłem trochę mocniej rzucić i od razu efekt lepszy. Od razu to dalej poleciało. Niesamowite. Tam się coś dzieje na wodzie. Rzucę na wprost. A, źle rzuciłem, bo trzeba jednak pilnować, żeby to był taki łuk, a nie tak jak w spinningu taki strzał ze szczytówki. Bo jak się właśnie tak rzuca jak spinningiem, to od razu się brodzi. O, casting nie lubi, zauważyłem tego. W castingu trzeba być takim płynnym, delikatnym w wyrzucie, ale zdecydowany, płynny ruch. I wtedy jest... Hamulec miałem źle ustawiony i wtedy to wszystko jest... Przepraszam Was za taki lekki chaos, ale to jest pierwsze wyjście. Znacie mnie, ja tutaj nie ukrywam. Zmontowałem ten zestaw w domu, żeby nie tracić nad wodą czasu, bo zaraz i tak będzie już ciemno. I szybko przyszedłem, żeby jeszcze złapać trochę słońca, nagrać, jak ten 4-gramowy wobler zachowuje się z tą wędeczką i z tym multiplikatorem. Wieje mi cały czas wiatr prosto w oczy i to psuje te wszystkie rzuty. Trzeba się jeszcze tego nauczyć. Teraz rzucę lekko z wiatrem. Nie tak z wiatrem, to zobaczcie. <laughs> Aczkolwiek hamulec magnetyczny jest skręcony na dyszkę i odśrodkowy w połowie skali. Pięknie przenosi wędka ruch woblera. O, tak trzeba rzucać. Widzicie? Takim łukiem. Pięknie. No to teraz zobaczcie. Jest tak jak trzeba. Oczywiście ten wobler pływa jak chce, ale to jest wobler testowy. Testujemy. A, i broda. Ale się splątało, zobaczcie, no koszmar. Też obwiniam plecionkę. Ja nie lubię takich cieniuteńkich plecionek. Założę się, że jakby tu plecionka była grubsza, Sztywniejsza, to jest spider wire. Te nasze plecionki europejskie są takie bardzo jak sznurek, a te chińskie są bardziej sztywne, a do kasta lepsza jest sztywna plecionka. I to już jest moja wyłącznie opinia. Ja wolę sztywne plecionki. No i niestety tu jest za dużo też nawinięte, to też może generować problemy. Powinienem się pozbyć kilkunastu metrów. A, teraz ja nie zdążyłem kciukiem. Jest na dziesiątkę, zobaczcie. No właśnie, widzicie, co się stało? Plecionka weszła pod szpulę. Za dużo jest nawinięte plecionki. I to będzie niestety generowała, zobaczcie, za dużo jest plecionki. Mój błąd. Oj, oj, oj. Zobaczcie, co tu się dzieje. Już nawet nie wiem, która to jest. Dobra. Nie połowię w ten sposób. Jak widzicie na moim przykładzie, zupełnie nie opłacało się nawijać więcej plecionki. Sam sobie zrobiłem kuku. Uczę Was, żeby zostawiać 2 mm przerwy, a sam sobie zostawiłem prawie nic, za dużo nawinięte. No i teraz same problemy. I tak poszło te 10 metrów czy ileś do śmieci, bo to nic Wam nie da, że nawiniecie więcej niż potrzeba, niż się powinno nawinąć. To tylko same problemy rodzi. O, i słuchajcie, zobaczcie, 10 metrów plecionki musiałem odciąć, bo niestety, o, ciągle się plątało. Teraz też, ale te brody są już zupełnie inne. Plątało się za każdym razem i tu powodem plątania było za dużo nawiniętej plecionki. O, i już. I to był jedyny problem. Piscifun Phantom i Tsurinoya Elf. Wędka 3,12 gramów. Zobaczymy teraz. Pięknie, zobaczcie. To jest 4. No tu się tak próbuję coś robić, ale 4-gramowy wobbler. Coś, co do tej pory było dla mnie nieosiągalne, żeby Wędkować tak lekkim, zobaczcie. Nic. Tak, za dużo plecionki było nawinięte. I teraz jest idealnie. W ostatniej chwili złapałem pokrywę szpuli. Już bym się pożegnał z moim piscifunem, ponieważ pokrywa szpuli wypadła mi z ręki. W ostatniej chwili palcem złapałem. Bardzo ciężko łowi się lekkim zestawem wędką castingową. Po prostu moja technika jest słaba i muszę mocno poćwiczyć, żeby to wszystko się ładnie układało. Także na dzisiaj to już będę kończył. I nie poddaję się oczywiście. W następnym odcinku mam nadzieję, że będzie mi szło zdecydowanie lepiej. Szykuje mi się wypadzik nad Bug, więc mam nadzieję, że i ryby jakieś będą. Jeszcze porzucam, może się jeszcze coś uda, ale standardowo dziękuję Wam za oglądanie, subskrybujcie mój kanał i widzimy się jutro na rybach. Cześć!